Co mówi pan Zełenski na temat przyszłych wyborów? Prezydenckich oczywiście.
Питання глобальне. І якщо ми переможемо, то будуть. Значить, не буде військового часу, не буде війни. А вибори повинні проходити у мирний час, коли немає війни, згідно законодавства. І тому це так.
<clears throat> Wybory? Mówi? Wybory będą, jak nie będzie po peremoże, po tej ofensywie, tak? A teraz nie, teraz jest wojna, nie? Jak nie będzie wojny, to będą wybory. A póki co nie będzie wojny, nie będzie, przepraszam, nie będzie wyborów, wojna będzie. I to zadowolony pan prezydent Zełenski oznajmia Ukraińcom, nie ma wyborów w czasie wojny. Widzicie, wydało się. To samo jest, proszę Państwa, z prezydentem Bidenem. W interesie jest każdego polityka z dzikim umysłem, żeby wojna trwała wtedy, kiedy się zbliża jego kampania. Tak po prostu. Dlatego w tych sondażach, jeżeli Państwo jesteście pytani, ja w sumie nigdy nie spotkałem człowieka, który był badany przez ten Ipsos, Ibris i tak dalej. Nie spotkałem takiego człowieka, żeby był badany. Nie wiem, skąd oni te, gdzie oni, na kim oni te sondaże robią. Do mnie nikt nigdy nie zadzwonił. Na już ileś kampanii wyborczych, jak i znacznie więcej sondaży w trakcie mojego życia było. Nigdy nikt nie zadzwonił. W każdym razie, gdyby do Państwa zadzwonił, mówcie, że na PiS, mówcie, że na PiS. To jest forma samoobrony. Niech będą przekonani, że ludzie chcą głosować na PiS. Sami promujmy PiS tam, gdzie tylko się da. Mówmy, że trzeba wszystko wywieźć z kraju i nałożyć maksymalne podatki, bo Ukraińcy giną, czy tam nas bronią. Bądźmy akwizytorami PiSu tam, gdzie się da. Jesteśmy w jakimś miejscu, gdzie ludzie mówią, że Ukraina tam walczy, popierajmy ich, mówmy, że dwa razy więcej powinni płacić na peremochę dla pana Zełenskiego, żeby demokracja mogła zatriumfować, żeby te wybory były. A co oni tak sobie po prostu normalnie tutaj żyją? Jak to jest możliwe?